Szanowni nerdzi, udało mi się całkowicie przedpremierowo zdobyć taki oto super zestaw Pokemon Scarlet and Violet Build and Battle. Zestaw, który będzie dostępny tylko i wyłącznie w turniejach tak zwanych pre-release'owych, czyli premierowe turnieje przed oficjalną premierą, kiedy jeszcze nie można kupić tego w żadnym sklepie oficjalnie, i w tych małych pudełeczkach kryją się zestawy, których gracze na całym świecie użyją już od weekendu osiemnastego i dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, żeby po raz pierwszy zagrać na żywo na całym świecie w karty właśnie z nowej ery Pokemonów. No bo Scarlet and Violet, jeżeli jeszcze nie wiecie, to jest coś, co jest naprawdę grubą sprawą w świecie Pokemonów, w świecie Pokemon T C G, ponieważ to jest zupełnie nowa era. No, nowa era, era to jest naprawdę grube słowo i tutaj w tym nie ma żadnej przesady. No i w tym filmie przede wszystkim otworzymy sobie ten zestaw, zobaczymy, co jest w środku, otworzymy boosterki, które są w nim zawarte. Ja jestem już super podekscytowany. I oczywiście poza tym, że zajrzymy do środka, no w trakcie co nieco poopowiadam Wam w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi, ale to jest naprawdę niesamowita gratka, bo w Polsce tylko naprawdę ci szczęśliwcy, którzy zdążyli zapisać się na turnieje, które najczęściej są przeznaczone tylko dla tam szesnastu do dwudziestu czterech osób w danym mieście, no będą mieli takie rzeczy w rękach, a reszta będzie musiała czekać do końca marca, kiedy to będzie oficjalna premiera, ale to, co jest w tych pudełkach, jest dostępne tylko i wyłącznie dla tych, którzy właśnie w offline, w realu skorzystają z możliwości właśnie na przykład zagrania w turniejach prerelease'owych i w tych opakowaniach znajduje się na przykład jedna karta, w zasadzie cztery, ale po jednej sztuce w każdym z opakowań, których nie dostaniecie nigdzie indziej, bo są to karty dostępne tylko i wyłącznie w tym jednym konkretnym zestawie premier, przedpremierowym tak naprawdę. A w środku pudełka, jak widzicie, troszeczkę papierów z ciekawymi wskazówkami na temat budowania talii, z pełną listą wszystkich kart, jakie znajdują się w tym wydaniu, w tej serii. Wewnątrz oczywiście na pierwszy ogień idzie talia, czterdzieści kart gotowych do grania. Tak właśnie, z tego właśnie korzystam się na turniejach, jeżeli gracie. To jest podstawa do tego, żeby na przykład wygrać więcej boosterków. No a boostery to jest oczywiście to, na co tygryski lubią najbardziej i akurat w moim opakowaniu trafiły się trzy wzory i jedna powtórka. Wygląda to naprawdę super. E, oczywiście zaczynamy od rozpakowania talii.
bo tego będziemy używać na turniejach. Taki ciekawy element się pojawił, bardzo ładna grafika, ale jest to tylko tak naprawdę ulotka z dodatkowymi jeszcze wskazówkami dla trenerów Pokemonów na temat najnowszych stworków, które pojawiły się właśnie w tym wydaniu. No i karta promocyjna, na którą trafiłem, to Revavroom w wersji holograficznej, a w talii znalazło się aż siedemnaście kart energii. Wydaje mi się, że to trochę dużo w porównaniu do takich deków czterdziestokartowych, z którymi już miałem do czynienia wcześniej. Jest w niej też szesnaście Pokemonów i siedem kart trenerów. Troszeczkę jestem rozczarowany tą proporcją, bo jeżeli trafiłoby mi coś takiego na turnieju, no to z taką małą ilością kart trenerskich myślę, że miałbym bardzo duży problem, żeby z użyciem takiej talii cokolwiek zdziałać. No na szczęście na turniejach można najczęściej tą talię rozbudować o zdobycze z boosterków, które właśnie w takim build secie się znajdują. No i pierwsza saszetka, najważniejsza rzecz z całego tego zestawu, więc zatrudniłem moje dzieciaki. Jak widzicie, dłonie się zmieniły. No i tutaj już jest o wiele ciekawiej, bo mamy Pokemony znacznie mocniejsze. Tutaj już ilość tych hitpointsów jest zwiększa. No i już w pierwszej saszetce mamy Pokemona X, czyli najbardziej pożądane karty z całej tej serii. Zobaczymy, czego to będzie warte już w boju. W drugiej saszetce ym, troszeczkę poprzyglądaliśmy się temu, że Pokemony wygla-, wyglądają troszeczkę inaczej, niektóre całkowicie tak samo, ale tak naprawdę nie znaleźliśmy w niej nic szczególnie fascynującego. Poza tym, że Revavroom z pięknym hologramem to jest kolejna karta, której być może będziemy używać do grania. Trzecia saszetka i jeszcze mniejsze dłonie, ponieważ przejął scenę mój młodszy syn. No i w tym openingu skupiamy się przede wszystkim na tym, żeby było widać karty przed kamerą, a najwięcej uwagi poświęciliśmy nowemu wzorowi karty energii. Ostatnia saszetka. Emocje sięgają zenitu. Czy wylosujemy coś, co sprawi, że będzie ciężko zasnąć? Jeden, drugi, trzeci, czwarty i zbliżamy się do końca. Mamy Revavrooma i kolejnego Pokemona E X, więc nasza zabawa jak najbardziej kończy się miłym akcentem. No i słuchajcie, teraz koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie są wasze wrażenia, czy wybieracie się na jakieś turnieje pre-release'owe, no i co sądzicie o tym, czy wkręcacie się? Ja na pewno będę tych filmów tutaj wrzucał w najbliższym czasie całkiem sporo, no bo nowa era Pokemonów. Hello!